No, siemanerko, dzień doberek, dobry wieczór, ale raczej chyba dzień doberek. Proszę Państwa, dostajemy się, co tutaj, czym nas tu Tesco uraczyło dzisiaj po tak dużej przerwie. Coś mi się wydaje, że jest słabo, aczkolwiek chciałbym się mylić. Widzę, że przywitali mnie, słuchajcie, chlebem. No, solą nie za bardzo. O matko, te, te to są te duporozpychacze, proszę Państwa, duporozpychacze. O, proszę, Richard będzie się cieszył. Tutaj taki już, nie wiem, jak oglądacie, to mam takich weteranów, którzy wiem, że już po prostu słodkie to schodzi na pniu. O, proszę. To samo, co to są? To są te belgijskie, belgijskie, proszę Państwa, cynamonki. No ja na diecie, wiadomo, nie mogę. Ulala. Tu widzę, jest kompot, zupa i, i powidła. Wszystko mi tutaj nawrzucali. Chleby te Tigery. Od razu widać, nie? Patrzcie, ile tego chleba. Ludzie święci, słodkie w tym wszystkim. Matko jedyna. Niezła, niezła. Niezła zupa jarzynowa, bym powiedział. Ale ja muszę teraz to wszystko, ale są te ludziska w tych sklepach niekiedy, proszę Państwa, patrzcie, jakie leniwe. Bułki, bagiety, wszystko powrzucali. Matko jedyna. A idźcie w diabły. Nie wiadomo, co jest, cholera, muszę jakąś, jakiegoś worka muszę użyć. Dobra, sypiemy tu na to. Te rogale, srale, brale. No matko, naprawdę mi się to nie podoba, nie podoba mi się. Tak jakoś, sami widzicie, nieelegancko. Nieelegancko, to jest po prostu lenistwo, proszę Państwa. Tak się nazywa lenistwo, jak się nie chce wziąć drugiego worka i słodkie pieczywo za przełożyć do innego, jak gdyby woreczka, nie? Żeby to wyglądało elegancko, smakowicie, jakoś lepiej tak sypnąć to jak dla, no, prosiąt, prosiąt, nie będziemy mówić, że świn, ale tego jest. No na szczęście mówię, ten, u mnie ten degustator słodkiego, to on i tak to tam chapnie na sto procent. No ale niekiedy ludziska pomyślą, proszę Państwa, że to ja po prostu taki jestem i taki gnój robię. Czajcie, o co chodzi, nie? Bo jakbym do kogoś przyszedł, przecież to bym od razu pomyślał, że to z tym kolesiem, co to, co mi to dał, jest coś nie, nie hej do przodu, nie? Nie myślałbym, że ze sklepu mu tak po prostu taki pasztet dali.
Czajcie, o co chodzi, nie? Dobra, trzeba te bagiety wywalić. Znowu tigerowe, wiadomo. Po co oni robią te tigerowe, jak te ludziska nie chcą tego żreć? Ludziska lubią. A ta jaka stara przecież, ludzie. Nie wiem, jaka tu data, ludzie święci. Już te bułki to już chyba się robią, mam wrażenie, starsze ode mnie. Cztery. Naprawdę nie. Naprawdę nie fajnie to wszystko tu wygląda. Taki był ten dwór, powiem wam, a aż tak dużo nie ma, ale proszę Państwa, co tu wjeżdża? Halo, halo, słuchajcie, karton bananów był oczywiście wczoraj trzydzieści kilo pomarańcza, dzisiaj osiemnaście czy tam dwadzieścia kilo żabkowe, słuchajcie, z żabką, bo tam wiem, że są na kanale miłośnicy, co podniecają się tym, że, że jest naklejka żabki, więc jest, możecie skakać, rechotać, nie wiem, co wy tam robicie. Dobra, muszę się troszeczkę ogarnąć. Zaraz wam coś jeszcze dogram. Słuchaj, ta dzisiaj były pierogi, patrzcie, jak mnie wywaliło, ludzie święci. Nawet się nie ważę. No, muszę sprawdzić, jak moja partia pierogów się zamroziła. Widziałem właśnie taki, taki sposób, bo ja miałem dosyć, dosyć dziadowski sposób, wam powiem, mrożenia. Ten jest zdecydowanie lepiej, ale kurde, jednak się France, patrzcie, pokleiły. No, rany jedyny. Rany jedyny, nie ufajcie, nie ufajcie internetom. Chyba nie ma tak źle tutaj. Rozlazło się, powiem wam. Powiem wam, bardzo dobry sposób, tylko minusem jest tego, że trzeba mieć całą szufladę pustą. Cholera. Czajcie, o co chodzi, nie? Musi być cała szuflada pusta, ludzie. Jedną ręką to ciężko nawet dupę wy, wy, <laughs> podetrzeć, a co dopiero pierogi załadować. No i teraz elegancja, słuchaj, to wkładamy do, do woreczka. I następną partię narobiłem wczoraj tych pierogów. W farszu miałem, proszę Państwa, dałem takie coś. Dałem, yy, myślę tak półtora, dwa kilo ziemniaków, nie no, z dwa, dwa, dwa gdzieś. Ponad dwa kilo ziemniaków i kilo twarogu dałem.
No oczywiście cebulka do tego, natkę pietruszki miałem, to dałem. Sól, pieprz do smaku i to wszystko, wydaje mi się. Więcej udziwnień w pierogach jest niewskazane. Kiedyś robiłem z tym. Yy, bardzo dobre są z miętą, trochę mięty dodać, wiecie co? Ale no, nie wiem, tak ogólnie jestem raczej zwolennikiem tradycyjnych, niekombinowanych. Elegancja, zobaczcie. I teraz wkładamy do jakiejś tam drugiej wolnej komory. No i świat jest piękny, nie? No mamy na zaśkie, czajcie, o co chodzi. A w ogóle wczoraj sąsiadka u mnie była, słuchajcie, na pierogi. Jak zobaczyła te moje piękne cytryny na oknach, to aż dostała normalnie jakieś, słuchajcie, oko jej zbielało. No ale sam widzę, jakie one są pikne. Uuu, dzisiaj nie ma tego, dzisiaj nie ma szronu. Uuu, lala, pogoda lepsza, słuchaj, ta chyba trzeba gdzieś się w teren, coś mi się wydaje. Uderzymy w teren. Uderzymy w teren. Dobra, zaraz zakończymy te wypociny dzisiejsze. Tu już mam odłożone wczoraj, słuchajcie, schowałem. I zawsze mnie wkurza, przekładam, przekładam delikatnie te pierogi, podlewam olejem, co mnie się nie podoba, bo wiadomo, to są straty jakieś pewnego rodzaju, a rozumiecie, no czasy są ciężkie, słuchajcie. Czasy są naprawdę ciężkie i tak se myślę, narobię te cztery kilo, cztery pięć kilo pieroga. No aż tyle nie wyszło, słuchajcie, bo po prostu no, sprosiłem takich ludzi wczoraj, za dużo żarli, po prostu za dużo żarli i dosyć, dosyć dużo poszło. No też nie jestem taką osobą, żeby, wiecie, jak ktoś widzę, że dokładkę bierze, no żeby spod ryja zabierać, nie? No, trzeba mieć trochę tej jednak maści, znaczy trzeba mieć, no. Ciężko to przychodzi mieć tą taką kulturę, bo ludziska no są jak za darmo usłyszą hasło, to słuchajcie, w garby jak to te, jak to wielbłądy by napchały, nie? Czy chomiki do pyska. Naprawdę ludziska są, słuchaj, ta dziwne, dziwne. Słuchajcie, teraz żebym se tak usiadł i coś tak normalnie mam wrażenie przy herbatce spokojnie z samego rana. I mam wrażenie normalnie, że chudnę w oczach. Jakieś takie, nie wiem skąd mi to doszło. Może słuchajcie, dopiero te chodzenie z Paryża i pływanie w tym basenie dopiero zbiera żniwa, ale by było super, kurczę, jakby tak z te, no już nie chcę być zachłanny, ale takie te, no dwadzieścia dziewięć kilo jakby spadło, to o matko, ale ja bym był zadowolony. Zobaczcie, ile to, jak to mało ludziom potrzebne do szczęścia.
Ale tak sobie myślę jeszcze odnośnie tych znajomości, słuchajcie, bo to nowy rok idzie, to dobrze by było też przemyśleć jednak i możliwe tą listę jednak kontaktów troszeczkę zacząć ograniczać, nie? Kurde, plan był taki, że no w ten dwudziesty piąty, no to trzeba się jakby odcinać od tej biedy, od tej biedoty, ale patrzcie, jak wam zaraz, słuchajcie, dało mi to coś do myślenia. Niekiedy oglądam takie kulinarne programy, no bo raczej po tych restauracjach jeszcze nie chodzę takich luksusowych, ale nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, że w knajpach dla tych ludzi, co mają, ale to naprawdę potężny pieniądz, proszę Państwa, to tam rzucą, nie wiem, pół ziemniaka czy plaster wędliny, a oni go tam torturują pół wieczora i co chwilę tylko jakie to wspaniałe, jakie coś tam. Nie wiem, czy widzieliście, naprawdę te porcyjki to są takie, ja nie wiem, ci ludzie wchodzą głodni dla mnie i wychodzą głodni. Takie jest moje zdanie, ale możliwe, człowiek nie obcuje z tymi bogatymi ludźmi, możliwe, że to się jednak człowiek najada. A tutaj zaprosicie na pierogi, słuchajcie, ludziska, jakichś tam byłych sąsiadów, to się nażre po korek, to dycha, to zdycha. Myślicie se, może pójdą już do domu, a to wstać nie może, bo na żartę, słuchajcie, każde po kilogramie pierogów wpieprzyło w bęben i wstać nie może. Czajcie, o co chodzi. Ja, ja to rozumiem, bo za mnie, kiedy jak się nażerę po korek, to tylko mi się spać chce. Ale sobie myślę, no nie, no słuchajcie, ludzie przyjdą na pierogi, jeszcze będą spać u was, no to to już jest chyba lekka przesada. I tak siedzą, słuchajcie, tacy sienni, już im się po... Y, sienni? Śnie, śnie, sienni. Jak to jest w ogóle, słuchajcie, czasownik o, ospali, ospali. Myślałem, że jest spanie, to będzie span. No dobra, nie idźmy w tym kierunku, wiecie, wiecie, wiecie o czym mówię. Tacy ospali już by się kimnęli, wyjść nie mogą, bo są napchani jak dętka. I jeszcze takie, słuchajcie, a może byśmy się napili jakiejś herbatki z melisy, bo już bebechy są, słuchajcie, tak napięte, dochodzi tam do już praktycznie do jakiejś eksplozji, no i herbatki by się może napili, a to się, kurczę, to się liczy jednak, że posiedzą dłużej, nie? A to słuchajcie, jak macie bogatych, bogatych, podkreślam, znajomych, oni przyjdą do was, słuchajcie, dacie jednego pierożka na talerz i to będzie tam, słuchajcie, delektować się pół godziny i, i zachwalać, jakie to pyszne, a nie to ue, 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 kilogram zjedzony i po pierogach, słuchajcie, no bieda tak je. I później jeszcze wyjdą, słuchajcie, i o, wszystko było pyszne tego i się śmieją, kurde, z was, słuchajcie, że obiadu nie musieli robić, bo się za darmo naż- nażarli. No takie są biedaki, słuchajcie. Mówię wam, trzeba się odcinać. Naprawdę, nowy rok idzie, trzeba się odcinać od tej biedy, bo to, to jest zły kierunek, słuchajcie. Ja już tyle lat w tej biedzie Po prostu egzystuję. Znaczy jest chyba... To, to mi się należy, to mi się należy wyjść z tej biedy, no. Nie wiem, co wy myślicie, sekcja komentarzy jest wasza, ale ja już po prostu mam dosyć, dosyć mam tej biedy na swoich barkach. Nie wiem, jak wy. Chyba też, chyba też nie czujecie się zbyt komfortowo tak w tej biedzie cały czas egzystować, co? No dajcie spokój. Przecież ta herbata mogła normalnie być pita, nie wiem, w Dubaju przy basenie, a, a słuchajcie, a, a ja co? Ja już nawet nie będę komponował, nie będę komentował, gdzie ona jest pita. W zapleśniałej chałupie. A. Szkoda gadać, szkoda gadać. Słuchajcie, kończę. Pierogów narobione, więc wydaje mnie się, że przetrwam parę dni. Nie będę już na pewno nikogo zapraszał. Później chyba narobię, bo mam jeszcze trochę mielonego gołąbków na wale, tylko muszę gdzieś kapustę, słuchajcie, gdzieś, no ale to jest zimno jest, nigdzie w ogródkach ludzie już nie mają, więc no nie wiem, muszę gdzieś kapustę upolować. <clears throat> No trzeba sobie jakoś radzić. Jak macie jakieś inne sposoby ciekawe, wiecie, jak tu sobie poradzić w tej biedzie, no cholera, dawajcie znać. Dawajcie znać, ja się z wami dzielę takimi, wiecie, informacjami. A, jeszcze w ogóle bananów nie odebrali. Wszystkie słodkie wczoraj, słuchajcie, żarcie, co miałem, wszystkie słodkie wystawione od razu, od razu poszło na biegu. Po prostu całują po rękach. A jak chcecie, żeby wzięli owoce, czy tam, <clears throat> no owoce, znaczy pomarańcze, banany, czy warzywa, absolutnie, słuchajcie, możecie w nich rzucać tym, nie wezmą. Dzieciaki już są po prostu tak sfazowane od tych McDonaldów, od tego wszystkiego, że one w ogóle nie znają chyba smaku warzyw czy owoców. Nie wiem, takie mam wrażenie. Dajcie spokój, co za czasy. Niedługo warzywa będą... Już się tak dzieje, nie wiem, czy zauważyliście. Kiedyś warzywa były dużo, dużo tańsze, już takie wywody wam wrzucę na koniec. Kiedyś warzywa były dużo tańsze od, od mięsa, nie? Ale teraz już mi się wydaje, mamy takie coś, no może się jeszcze tak nie do końca zbliżamy, chociaż pewnie z, nie, z niektórymi warzywami na pewno, a to się chyba dla, dlatego dzieje też mi się wydaje, bo są bardzo dużo straty, nie? Na owocach i warzywach. Ludziska nie kupują, półki muszą być, słuchajcie, pełne, tam musi walić, tam musi, wiecie, eksplozja być na tych półkach, bo tak jak mi mówili w Tesco, jak jest już parę bananów, ludziska nie kupią, słuchajcie, nie, on pójdzie gdzie indziej. O, tam mu musi być cała półka, jego przywala, to on dopiero kup, może kup, ewentualnie kupi. No takie czasy, no co ja wam powiem. Ech, żyć trzeba dalej. Słuchajcie, pochwalę się, nie wiem, czy się chwalić, czy się nie chwalić, czy ktoś miał takie sukcesy, a w ogóle wypowiedzcie się proszę w tej kwestii. Chyba że się nie wypowiecie, no to w sumie sami alkoholicy są na tym kanale, oglądają.
Bo dzisiaj mam ósmy, bez, a, ósmy dzień bez alkoholu. No nie jest to jakiś uuu, na pewno, słuchajcie, fajerwerki nie wybuchną, petardy też nie. Ale jestem, kurde, powiem wam, oglądam takich, dużo takich pierdół w internecie i mówią, że życie stanie się piękniejsze, tylko trzeba trzydzieści dni doczekać, minimum, minimum. Podejrzewam, że później przy-, przesuną trochę te widełki, że naprawdę człowiek będzie bardzo szczęśliwy. Ogólnie ja jestem, ale jeżeli mogę być więcej, no to, to nie jestem idiotą, no chciałbym. Więc czekam, kurczę. Nie wiem, co wy myślicie, czy tak y, nie picie alkoholu tak po prostu odmieni nasze życie? Moje, moje, wasze to nie wiem, bo wy róbcie co chcecie, ale ja w trzydzieści dni chcę to sprawdzić. Bo nie pamiętam, kiedy mi się ostatnio takie coś udało w trzydzieści dni, szczerze mówiąc. Więc też nie jestem pewien, czy słuchajcie, czy ten alkohol już takiej kajdana na szyję nie założył, wiecie, i jednak ciągnie. Muszę tylko to z lodówki gdzieś schować, bo za każdym razem jak otwieram te drzwiczki, to tak, no widzę, to widzę, to delikatnie mi to przeszkadza. Jak nie będę tego widział, tylko jakiś napój, to pewnie będzie lepiej. Dobra, kończymy te wywody. Słuchajcie, życzę Wam miłego poniedziałku, słonecznego, no, trochę tak zachmurzone jest, ale dla Was słonecznego. No i co, sekcja komentarzy jest Wasza. No i zapraszam Was do następnego, następnych jakichś tam wypocin emocjonalnych. <laughs> Trzymajcie się, hej.